Witajcie na kanale Tarot z Planem Duszy. W takim wstępie krótkim do czytań na lipiec. Już niebawem zacznie się, może nie od razu, bo dzisiaj zaczynam dosyć wcześnie, jest 22 czerwca, ale mam też sporo spraw, także wolę jakby przygotować się oczywiście, żeby zdążyć przed rozpoczęciem lipca. Takie założenie, żebyście mieli gotowe te wszystkie czytania, jeśli na nie czekacie, bo są tacy, którzy zawsze jakby czekają na to, co się może zadziać i dlatego pytają, tak? Czy już będą czytania. Więc żeby się wyrobić, proszę bardzo, zaczynam już i chciałam jeszcze podziękować Wam bardzo za to, że tutaj zaglądacie, że subskrybujecie, że dzielicie się tym kanałem. Chciałam też powiedzieć, że można zaglądać w zakładki, czyli playlist. Tam są na przykład medytacje, są też takie małe mini odczyty planów dusz osób znanych. Jakoś tak zawsze życie kieruje, że chciałabym zrobić tego więcej, ale na ten moment jest co jest. Także zapraszam, żebyście zobaczyli to, co jest. A przy okazji, kiedy znajdzie się jakaś chwila przestrzeń, to jeszcze coś tam na pewno wrzucę, żeby po prostu było coś ciekawego. Jeśli uważacie, że jest to coś ciekawego, tak, to oczywiście zapraszam. Nie ma obowiązku, wiadomo. Jeszcze chcę polecić Wam Plan duszy, ponieważ Plan duszy jest to system odczytu, który bazuje na imionach nadanych w dniu urodzin i nazwisku, tak? Czyli jeśli macie pierwsze, drugie imię i nazwisko z dnia urodzin, to możecie sobie sami zrobić odczyt. Jeśli kupicie na przykład książkę Plan duszy, bo jest to książka, która jest właściwie takim podręcznikiem, jak opracować sobie plan duszy. Tutaj mamy interpretację energii w planie duszy, tych energii jest 22 i myślę, że na wakacje może to być coś, co może Wam przybliżyć Was samych. Oczywiście zawsze odpowiadam na pytania, jeśli macie wątpliwości. Książkę można zamówić na mojej stronie www.planduszy.pl w zakładce sklep i tam też są dostępne zarówno sesje odczytu planu duszy, jeśli ktoś potrzebuje, są też sesje tarota, no i inne takie sesje, które pomagają na przykład nadać imię dziecku.
Czy zobaczyć w ogóle swoje dziecko, jeśli macie dzieci, z czym się boryka, tak? Jaki ma plan duszy i jak mu pomóc. To wszystko na zasadzie, jak możemy sobie pomóc, jak możemy pomóc innym, jak możemy siebie i innych zrozumieć lepiej. Myślę, że plan duszy ma ogromny potencjał i myślę, że coraz bardziej zyskuje na popularności. Także zapraszam Was jeszcze raz do tego, żeby rozwijać się i właśnie może skorzystać i kupić tą książkę Plan duszy. W moim przekładzie z angielskiego książkę napisał Blue Marsden, twórcami metody jest Frank Alper i Blue Marsden. Jeszcze chciałam powiedzieć, że na przełomie września i października będzie kurs stacjonarny i będzie się można nauczyć, jak robić profesjonalne odczyty planów dusz. Można to zrobić też dla siebie, bo każdy się może tej metody nauczyć i każdy może skorzystać. Także zapraszam Was, kurs stacjonarny najbliższy będzie na przełomie września i października. Dane widzicie na ekranie. Natomiast kurs online będzie w listopadzie, w okolicach 10 listopada się zacznie. No i to tyle w zasadzie. Dziękuję jeszcze raz i zapraszam Was do czytań dla każdego znaku. Witam wszystkie wagi w czytaniu na lipiec. Zobaczymy, co tutaj u Was słychać, jaka jest główna energia, co się jeszcze tutaj ujawni potem obok tej głównej energii. Jak to wszystko będzie wyglądać razem i co możemy z tego wyczytać, z tych obrazów. Ok, to zobaczymy. Energia dla wagi na nadchodzący lipiec. Dobrze. Ta karta się chce tutaj wyjąć. Świat. A powiem, że to jest jakieś coś przełomowego, coś, co się dokańcza. Tutaj mamy literę hebrajską taw, która w tłumaczeniu oznacza znak. Zakończenie też w energii planu duszy. Ta energia kończąca, właściwie czasami inkarnację, Maria Curie-Skłodowska miała tą energię często nazywaną energią geniusza, ponieważ co? Mamy kogoś, kto zdobywa tutaj coś, co zawsze miało być zdobyte, tak? Jakby w sensie zdobywam cały świat, zdobywam sukces, jestem na końcu, mam dyplom, tak? Kończę jakieś dzieło. Więc tutaj mamy energię zakończenia, ale jednocześnie początku, bo kiedy głupiec dochodzi do końca swojej podróży, To jest gotowy właściwie rozpocząć nową, tak? Nową przygodę. Zdobywa następne doświadczenie i tutaj mam wrażenie, że też może o to chodzić. Coś będziecie dokańczać. Możecie czuć w ciągu tego nadchodzącego miesiąca dużo satysfakcji, takiego dokończenia, spełnienia. Ale zanim jeszcze dodam, że tak będzie na pewno, to może jednak zobaczymy jeszcze inne pozostałe karty, bo to czytanie jest ogólne, tak jak wiecie, i może nie z każdym rezonować. Dla niektórych to może być tak, a dla innych to może być właśnie chęć dokończenia dzieła, które jeszcze się przeciągnie. <laughs> To wszystko zależy. Właśnie, jak bardzo jesteśmy tutaj nastawieni na sukces, bo od nas zależy często dobre nastawienie i wizualizację, wyciszenie. Tu też chodzi o uziemianie, tak? Bo jest to energia świata, czyli ziemi. To też jest pójście do natury. To, o, a to jest wasza energia. Tak wyszło. Wyskoczyła karta. Wychodzi, że będziecie tutaj chcieli albo coś odkryć, albo zakryć, tak? No, są dwie możliwości, bo tu arcykapłanka to jest ktoś, kto czasem ukrywa coś właśnie za tą zasłoną. Połączenie z księżycem. Mam wrażenie, że nów lub pełnia księżyca w nadchodzącym miesiącu mogą być zdecydowanie ważne. Dużo intuicji i możecie coś odkryć. To są też tutaj, mam wrażenie, decyzje do podjęcia, jakieś może dość ważne. No, intuicyjnie będziecie odczuwać być może, że jeszcze potrzebujecie coś tutaj dopracować, albo że coś jest Wam do zakończenia dzieła niezwykle potrzebne. Spróbujcie się ze sobą jakby skontaktować, ze swoją intuicją i rzeczywiście, jeśli Wasza energia jest taka mocno intuicyjna, to mam wrażenie, że trzeba tutaj się połączyć ze swoją intuicją mocno. Dobrze, to ja tutaj popatrzę i rozłożę karty i zobaczymy, co tutaj z przyszłości nadchodzi. Właściwie odwracamy, tak. Trzy buławy. Tutaj mamy kochanków, kartę bliźniąt. Robiłam przed chwileczką czytanie na nadchodzący tydzień i tą kartę mieliście dokładnie. Końcówka Końcówka czerwca. No, mam wrażenie, że będziecie chcieli tutaj podjąć jakieś bardzo, bardzo ważne decyzje. Rycerz kielichów w przyszłości, a tutaj mamy arcykapłana, który również pojawił się w tym czytaniu na tydzień, nadchodzący tydzień czerwcowy. Piątka mieczy, jako wyzwanie. I rezultat ósemka buław. No, odnoszę wrażenie, że jakoś tak będzie bardzo gwałtownie. Emocjonalnie, gwałtownie. A co mamy w tle? Głupca. No proszę. No to jest właśnie tak, że głupiec już ma ochotę wyruszyć na następną wędrówkę. Gdzieś tutaj jest chęć jakby zaangażowania czy pójścia po nowe, bo satysfakcja satysfakcją, ale czasami odczuwamy zmęczenie projektem czy miejscem, w którym jesteśmy przez tak długi czas. Tutaj trójka buław idzie z przeszłości, tak jakbyście właśnie chcieli ruszyć dalej, chcieli tutaj, wyczekujecie. Mam wrażenie, że wręcz wyczekujecie tutaj, że pojawi się jakaś okazja. Pojawia się już w przyszłym tygodniu, bo zgodnie z tym, co czytałam, to jest koło fortuny w głównej energii, więc mam wrażenie, że tutaj może się coś nakręcać i Wy będziecie bardzo mocno chcieli złapać okazję. Jednocześnie tutaj jest też zrozumienie, że czas ruszyć dalej, czas dokończyć dzieło, czas tutaj coś podsumować, tak powiem. Więc no, może być tutaj dużo takich sytuacji, gdzie będziecie czuli intuicyjnie, kiedy coś zakończyć. Wyciągniecie też jakąś dużą naukę z tego wszystkiego. Zresztą tutaj ta karta kochanków, dla niektórych wag to będzie spotkanie w ogóle z kimś ważnym. Wejście być może w jakąś relację, niekoniecznie musi to być związek, tak, ale może to być taka relacja, taka ja ze sobą, ale też może to być ktoś bardzo bliski, z kim dobrze jest być, albo kto daje wsparcie. No, są też tacy, którzy spotkać mogą kogoś bardzo ważnego, swoją przeznaczoną duszę i połączyć się, tak? W sensie takiego spotkania, że jest to ktoś, z kim czuję rezonans, tak? Czy czuję harmonię i przepływ tej energii.
Naprzeciwko natomiast mamy też powietrze. Mówię też, bo karta kochanków to jest karta bliźniąt i to jest żywioł powietrza. I piątka mieczy to też jest powietrze. Tutaj mam wrażenie, że jako wyzwanie to będzie tak, że możecie odczuwać jakiś dyskomfort w sensie takiej niezgody wewnętrznej albo takiego konfliktu. Wchodzić w to, czy nie wchodzić, tak? Kończyć, zaczynać. To jest tak, że wcześniej już było kiedyś. Tutaj jest dużo o tym, że można się zakochać w czymś albo w kimś. Może to być taka energia bardzo romantyczna, bo zobaczcie, ten rycerz to ściska to serce. Natomiast to serce tutaj wcześniej, jakby wcześniej, no tak mówię wcześniej, bo może ktoś był zraniony w serce wcześniej w tym sensie i teraz jakby chce się bronić i atakować, zanim w ogóle ktoś go zaatakuje, bo myśli, że będę zaatakowany czy zaatakowana. I tu nie wszystkie intencje są jakby czyste, więc uważajcie. Niektórzy uważajcie, bo to, co się jawić może jako miłość, to może tą miłością do końca nie być. Dla innych to możecie odczuwać tutaj różne kontrowersyjne takie impulsy, które będą Was dręczyć w sensie, czy robię dobrze, że kończę na przykład coś. Już nie chcę określać, że jest to na przykład związek, czy jest to praca, czy jest to jeszcze coś innego, ponieważ głupiec to jest w atmosferze karta kogoś, kto nie robi żadnej analizy. On po prostu idzie, tak? On skacze w przepaść, on idzie po swoje, on tutaj, ona w tym sensie, bo w sukience jest akurat ten nasz głupiec, po prostu chce iść. Tutaj pod spodem mamy królową buław, więc tak jakby jest tu dużo pasji. Dużo pasji i ta pasja pokazuje się tutaj w tych trzech buławach też, które przychodzą z przeszłości, czyli coś tutaj jest do zrobienia, zrealizowania. Dla niektórych to może być przypomnienie o związkach, które wcześniej były trójkątami na przykład i taka przestroga, żeby na przykład nigdy więcej tego nie robić. Albo zakończenie trójkąta. Nie mamy kontekstu jako takiego, tak? Konkretnego też pytania, dlatego tak ogólnie wygląda na to, że niektórzy będą tutaj doświadczać jakichś bardzo sercowych spraw i będzie się tu dużo działo, tym bardziej, że w rezultacie mamy ósemkę buław, czyli mogą tu być informacje, Przekazy, wymiana przeróżnych właśnie szybkich takich energii intymnych również, oprócz tego, tak? Czyli możecie tutaj wysyłać różne serduszka, uśmiechy i inne takie. No i tutaj informacja i porada to jest, żebyście wyciągnęli jakąś naukę z tego wszystkiego. Gdybyśmy nie mieli tych pozycji, powiedziałabym, że ktoś tutaj właśnie ma jakiś kłopot w małżeństwie albo chce tutaj coś zrobić w tym małżeństwie, jakiś porządek. Czy w ogóle, jeśli nie małżeństwo, to związek, bo małżeństwo to jest coraz rzadziej spotykana instytucja w obecnych czasach. Ale no, na pewno ta piątka mieczy może tutaj wskazywać na to, że będziecie tacy wystawieni na ciosy. Ktoś może Wam chcieć tutaj coś powiedzieć, co może nie być do końca miłe. Lub będziecie chcieli unikać za wszelką cenę takich starć z różnymi ludźmi, ale to może nie do końca się udawać, bo ta karta jest tutaj w wyzwaniu, ta piątka mieczy, więc to może wyglądać w indywidualnych sytuacjach bardzo różnie. Mam ochotę tutaj dociągnąć jakieś karty. Przede wszystkim zapytać o tą ósemkę buław, bo trójka i ósemka buław dają nam tutaj sumę 11, tak? Czyli mamy tak jakby 11, to jest też dwójka. Jakaś pasja tutaj jest, ale jest ukryta ta pasja, mam wrażenie. Coś jest tutaj nie do końca jasne. Tutaj jest gdzieś jakaś tajemnica, to jest to, o czym mówiłam. I tu się coś ma zakończyć. Więc z jednej strony się zakończy, a z drugiej może się otworzyć jakaś inna przestrzeń serca, może się pojawić kolejna osoba, albo kończymy jakiś związek, bo pojawia się następna. Nie musi też tak być, bo może to być też jakaś sytuacja, gdzie chcecie rozpocząć jakąś działalność, czegoś nie wiecie albo nie widzicie. Tutaj możecie odczuwać ogromną satysfakcję i może ukończone jakieś kursy czy jakieś inne szkolenia mówią o tym, żeby w coś pójść, ale tu mam wrażenie, że możecie konflikt też tutaj mieć wewnętrzny na ten temat. No ale dobrze, najpierw się przyjrzymy ten rycerz tutaj romantyczny. Co on nam niesie? No, mam wrażenie, że dla niektórych to będzie sytuacja, że spotkają kogoś, kto będzie miał pieniądze. Król monet. On jest zawsze jakby bogaty, I tak jak tutaj na szczycie biznesmen, ktoś, kto ma doświadczenie takie właśnie biznesowe i potrafi stać twardo na ziemi i ogarnąć. Także mam wrażenie, że tu to zakochanie może też być zakochaniem czy realizacją jakiegoś planu biznesowego i wejście na taki szczyt w miejsce, w którym <clears throat> może innym się wydaje, że wy nie jesteście taką osobą, która coś będzie takiego realizować, a tu się nagle okaże, że jesteście, tak? Macie iść za głosem mądrości. Tutaj też potrzebujecie mentora i być może też tutaj jest ten król pokazany właśnie w roli mentora, bo tutaj mamy tego króla monet, a z drugiej strony mamy arcykapłana, który jest połączony z bykiem, z tą całą energią ziemi, też przyjemności i czerpania przyjemności. Tutaj ta arcykapłanka, ona trochę jakby jest taka schowana. Co ona ukrywa? Czy jest tutaj jakaś tajemnica? No, powiem tak. Ona tutaj tak jakby miała króliczka w rękawie. Ona tutaj ma wprowadzać jakąś równowagę, uzdrowienie, czyli wy generalnie możecie wejść tutaj w sytuację, w której wasze serce będzie uzdrowione. Pomimo tego, że jest tutaj ta piątka mieczy, to tutaj się okazuje, że idzie za wami na lipiec ta energia bardzo taka stabilna, bardzo mocno wyeksponuje się tutaj połączenie dziwnych składników, które wydają się nie do połączenia, a jednak będą połączone, tak? Czasem tak właśnie jest. Jeszcze tą ósemkę buław zapytam ten rezultat, do czego będzie nas prowadził. No, powiem, że to trochę tak, jakbyście mieli się ukryć w blasku księżyca albo pojawić jako taka osoba, która ma swoje tajemnice, nie wszystkim się dzieli. Tak czy siak ta arcykapłanka nie będzie tutaj mówić o swoich wewnętrznych przeżyciach, tak? Tutaj to zostanie jakby ukryte, bo coś tu jest w księżycu ukryte. Arcykapłanka ukrywa różne rzeczy, księżyc też trzyma właśnie nieraz w takiej iluzji. Więc tutaj trzeba uważać, coś jest nie do końca jasne i widoczne, a czy się odkryje w lipcu, czy się ujawni?
No, widzicie? Ujawni się jakaś relacja, o której teraz nie wiecie. Albo relacja biznesowa, albo będziecie tutaj coś wybierać, co będzie waszą ścieżką też później życiową, co teraz jeszcze może nie do końca jest takie widoczne. Tu generalnie też może być z tego para, tak jak mówiłam, i no, bardzo ciekawy lipiec moim zdaniem, bez względu na to, ile tutaj rezonuje, a ile nie. Mam wrażenie, że jest tutaj ogromny potencjał, ukryta gdzieś satysfakcja, jakieś zakończenie, dokończenie i spotkanie. Spotkanie, które może być spotkaniem z samym sobą, bardzo ważnym i podjęcie jakichś bardzo ważnych decyzji o sobie, o tym, gdzie będziecie, czy z kim będziecie, czy jak będziecie funkcjonować. No, jest tutaj rzeczywiście duży potencjał na rozwój, też zrozumienie całej sytuacji, bo trójka to też jest zrozumienie, na drzewie życia jest wbina, tam gdzie wszystkie królowe i to jest takie właśnie, to jest ogień wody. Mam wrażenie, że tutaj mamy i ogień, i wodę, i też arcykapłanka z tym ogniem umiarkowania. To jest właśnie też takie podobne połączenie. I tu też mamy księżyc i 8 buław, czyli to samo otoczenie właśnie tego księżyca będzie buławami. Także mam wrażenie, że tydzień nadchodzi, może być tydzień, przepraszam, miesiąc nadchodzi i może być rzeczywiście bardzo ekscytujący. Przynajmniej dla niektórych. Inni mogą sobie tą ekscytację uruchomić. Poczujcie satysfakcję, poczujcie siebie, swoje decyzje, wyeliminujcie tutaj jakieś konflikty wewnętrzne, chociaż to też może być trochę trudne, ponieważ jest tu wyzwanie takie. Może nie wchodźcie w żadne słowne utarczki, no bo to też może być tak, że będą jacyś ludzie wokół i jeśli wy tylko będziecie chcieli zareagować, to oni chętnie z wami wymienią słowa, niekoniecznie miłe. Ok? Dobra. Wyciągnij ręce, czyli jak gdyby dajesz, dostajesz. Tutaj mamy właśnie dziecko i rodzica. Dużo miłości, dużo cierpliwości. Mam wrażenie, że ta karta pokazuje też taką informację o tym, żeby siebie też potraktować trochę jako dziecko. Albo dać sobie też tą cierpliwość i wsparcie. Zresztą pokazał się tu arcykapłan, jakby To też jest taka osoba, która jest mentorem, prowadzącym. Możecie też sięgnąć do swojej podświadomości, jeśli oczywiście chcecie, w jakiejś medytacji, w jakiejś innej formie uspokojenia, żeby właśnie zobaczyć, do kogo wyciągnąć ręce, czy kto wyciąga do mnie ręce, bo tak to wygląda. I tutaj autorka też, Sonia, jak ona Chiquet się nazywa tak właśnie, <laughs> pisze, że teraz jest czas w lipcu, żeby otworzyć serce i ramiona i dotknąć innych własnym duchem. Nasze ego może wystawić właśnie swoje szpony, tak, w sensie tej piątki mieczy. I może być waszym wrogiem. Dlatego dobrze by było właśnie skierować swoje jakby wołanie do ducha, do wyższej siły, żeby pomóc pokonać jakieś słabości, czy słowa, czy myśli, które nas dołują, tak? Jedno, czego potrzebujemy w lipcu, znaczy wy potrzebujecie, jest miłość. Dlatego warto też przeegzaminować swoje ciało, połączyć się z czakrą serca, posłuchać, czego się boicie, albo co was przeraża, a co daje satysfakcję. I może właśnie satysfakcję daje to, że wyciągacie ręce w stronę miłości. I jeśli coś się pojawi, to nie odpychajcie tych uczuć, tylko właśnie wyciągnijcie ręce i zaakceptujcie. I to jest też tak, że to jest duża zmiana. Często kiedy wcześniej mamy jakieś zranienia, to później właśnie nie chcemy tych rąk wyciągać aż tak bardzo, tak? Jesteśmy tacy ograniczeni swoimi przekonaniami albo doświadczeniami, więc warto tutaj coś uwolnić. Polecam radykalne wybaczanie. No i w zasadzie to jest tyle dla Was, takie czytanie na lipiec, wagi kochane. I dziękuję Wam za uwagę. Życzę Wam bardzo, bardzo miłego miesiąca i do usłyszenia, do zobaczenia w następnych czytaniach.